Hej, nie mam pojęcia, jaki to będzie dźwięk. Okaże się w trakcie. Ym... Niedawno straciłam pracę. Um, umowa jest do końca miesiąca, więc musiałam wziąć dni urlopu, żeby je zużyć. I ktoś mógłby sobie pomyśleć, no, z jednej strony nikt nie lubi tracić pracy. Oczywiście ja też jestem zdołowana. Nie ma co ukrywać, wcale się nie cieszę. Wcale się nie cieszę, bo jak pewnie się większość ludzi domyśla, dla kogoś z fobią społeczną szukanie nowej pracy to masakra. Kurczę, zła ręka. Po prostu już się cieszę na szukanie pracy. Znowuż rozmowy o pracę. Nie cierpię ich. Podejrzewam, że jak większość ludzi z fobią społeczną mam tendencję do robienia bardzo złego pierwszego wrażenia, a jak wiadomo, no, drugiego wrażenia raczej nie będzie. Albo się dobrze zaprezentujesz na rozmowie o pracę, albo nie. Poza tym stres chodzenia po urzędach. Tyle dobrze, nie mieszkam w Polsce, więc jakoś jest mi tak łatwiej. Oczywiście wszystkie wnioski na tak zwaną kuroniówkę i dodatek do życia złożyć musiałam, bo nie mam bladego pojęcia, jak długo to potrwa. To był chyba jednak zły pomysł. Myślę, że jest bardzo słaby dźwięk.
Bo jeszcze wczoraj miałam pierwszy wolny dzień, powiedzmy. Oczywiście żadne zaskoczenie, nic mi się nie chciało. Ech. Jakieś tam pojadłam sobie gotowce, chociaż to nie jest zbyt dla mnie częste. No ale no, pomyślałam sobie, że trzeba się zebrać i się ruszyć na drugi dzień, bo to strasznie dobijające, więc yy, gorzej to się zebrać i ruszyć. Się okazuje, jak się ma fobię społeczną, tak nie masz powodu konkretnego, żeby wyjść z domu, to i załatwienie innych rzeczy w ogóle się nie chce ruszyć. No, żadne zdziwienie. Ech. Lodówka nie, że jest zupełnie pusta, ale już trochę takich kluczowych produktów jak dla mnie brakowało. I jest aktualnie zniżka do końca miesiąca w pełnym dwadzieścia procent na warzywa i owoce. A one, jak wiemy, są drogie, ale mimo wszystko, nawet z moim minimalnym zarobkiem, jakoś nie potrafię sobie, no i tak automatycznie zawsze jakiś szukam oczywiście jakichś najtańszych warzyw i owoców, ale i tak muszę je kupić. I tak zawsze one lądują w moim koszyku, więc dobra, to była taka motywacja, idę. I dobra, dwadzieścia procent mniej to jest sporo, nie? Więc pokupywałam trochę warzyw. No, to była po prostu też dobra motywacja, żeby w ogóle tyłek ruszyć z domu.
I no i tak. Widać, udało mi się kupić warzywa. Oczywiście nie, nie obyło się bez wpadek, jak to zwykle w życiu z tą fobią. No, oczywiście przez te moje problemy społeczne ciągle odkładałam zainstalowanie właśnie e, aplikacji. Teraz ma to pewnie każdy, e, każdy market, jak widzę. Penny, Aldi, Lidl. Pewnie też w polskich Biedronkach i tak dalej jest. No i widzisz te dwadzieścia procent, trzydzieści procent na pewne produkty, ale musi być z aplikacją i tak wiecznie to odkładałam. No ale wreszcie to zrobiłam. Zaznaczyłam te kupony, zaznaczyłam rzeczy. No i oczywiście nie mogło się przy kasie obyć bez wpadki. Oczywiście. Zaczęła tam kasować. Co ja ze zdenerwowania zrobiłam, bo są dwa jakby urządzenia, gdzie trzeba skasować na potwierdzenie ten swój ten kod. Do czego to przystawiłam? Tam, gdzie jest karta bankowa, nie? A no to jest tuż obok urządzenie, więc niby nic się nie stało, no po prostu kasjerka wzięła ode mnie smartfona i sama przy kasie po prostu sobie na taśmie to zeskanowała, no i dzięki temu miałam y, zniżkę. No ale oczywiście e, szczerze powiedziawszy, to e, miałam już e, sekundę, a dobra, nie będę się pytać, nie będę sobie robić siary, że nie wiem, jak to zrobić. No i nakupywałam tyle specjalnie warzyw i wyszłam z normalną ceną. No, jak zwykle, typowe, że na czymś się traci z tym. E, no, ale tak jak mówię, kasjerka to zrobiła. Oczywiście nie wiem, czy się zrobiłam czerwona, czy nie, bo tego nie widziałam. Nie było nigdzie lustra, więc no ale trochę siara. Dobra, wzięłam to wszystko, się popakowałam. E, dla kogoś to pewnie pierdoła albo śmieszne, ale ja się czuję dosyć zadowolona, że jakoś przez to przebrnęłam. Wbrew pozorom nie jest to takie wcale łatwe.
Żeby się w ogóle odezwać, jak coś chcesz. To jest mój odwieczny problem. To jest bardzo dziwne, bo w sprawie innych jest mi to łatwiej zrobić, ale już w sprawie mnie to nie za bardzo. No, powiedzmy, że to jest takie dla mnie małe zwycię- zwycięstwo, poprawiło mi bardzo humor. No, tak jak mówię, każdy sobie może myśleć, że to jakieś w ogóle, o czym ja gadam, taka pierdoła. No. Wróciłam do domu, rozpakowałam się. I mówię, to chociaż było to, można było trochę wyjść, trochę złapać słońca. Generalnie lubię spacery, ale w ogóle mam jakąś tendencję, że jak nie mam nic do załatwienia i mam zły humor, to siedzę w domu. A tego się najbardziej boję. No prędzej czy później znajdę jakąś pracę. Ale łatwe to to nie będzie. Także trzeba się jakoś zmuszać i wychodzić, szczególnie jak ma się problemy. E, także to jest to, no dzisiaj mi się udało, będzie zdrowy posiłek. Se tu surówkę będę robić. Nie wiem, czy to widać, ale moje kotlety. Robiłam chyba w, w piątek i mroziłam. Z indyka, akurat indyk był przeceniony, mielony, więc sobie zrobiłam. Do tego zrobię surówkę. Nie muszę nawet kartofli, może sobie jakąś kromkę chleba do tego wezmę. Zobaczę jeszcze, bo te kotlety i tak są e, z płatkami owsianymi. E, ja tak naprawdę zazwyczaj jem warzywa i owoce. Jakoś tak z domu jestem nauczona, nie potrafię inaczej jeść. No, ale przechodząc do meritum i puenty tego filmiku, to po pierwsze, jak człowiek jest bezrobotny, musi sobie codziennie albo co drugi dzień znaleźć jakikolwiek powód, żeby wyjść. Najczęściej samo wyjście, spacer dla zdrowia nie za bardzo jest motywujące, więc trzeba sobie wymyślić, dobra, pójdę sobie kupię, nie wiem co, chleb albo coś takiego. Może jedną małą rzecz specjalnie, po to, żeby wyjść. Zawsze się o jakiś park czy o coś się zahaczy, więc będzie wyjście.
A po drugie, no tak już nie ma do pracy i nie ma wymówek, chociaż może czas sobie człowiek poświęcić, żeby zrobić jedzenie. Więc jakieś trochę bardziej zdrowsze. Nie mówię, można znaleźć bardzo dobre półprodukty i z nich to jest coś robić. To absolutnie. Eee, no, to taka druga puenta. No najgorsze to właśnie zostawać w mieszkaniu i jako osoba właśnie z fobią społeczną wiem, że muszę wyjść co drugi dzień, przymusić się jakimś głupim pretekstem. Dla mnie też dobrą rzeczą jest zrobić sobie jakiś tak zwany termin, powiedzmy, ze znajomym. Bo mi na przykład jest bardzo głupio odmówić. Oczywiście mam takie, że chcę i nie chcę, ale nie chcę kogoś zawieść, więc nawet jak mi się mega nie chce i prawie nigdy nie odmawiam w ostatniej chwili, to po prostu właśnie czuję się jakby przymuszona, żeby wyjść, co później koniec końców tego nie żałuję, bo spędzamy miło czas. Bo są to, spotykam się tylko z osobami przychylnymi mi, które niestety jeszcze nie wiedzą, że mam fobię społeczną. E, tak zbieram siły, żeby na ten temat powiedzieć, ale jestem trochę dziwna i te osoby to po prostu akceptują, więc jestem w miarę autentyczna. Myślę, że nie gram i te osoby mnie akceptują, więc myślę, że prędzej czy później mm, na pewno im o tym powiem. I tak, myślę, że piętnaście minut takiego filmiku starczy. Bardzo pięknie instagramowo. Piękny Hintergrund, nie? E, będę sobie kończyć jedzenie. I co? I życzę Wam siły. Szczególnie tym, którzy mają tą przypadłość, co ja. I niestety muszą sobie szukać nową pracę.